Szczęść Boże.
Boże. Szczęść Boże. Dzień dobry, szczęść Boże. Dzień dobry, szczęść Boże. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże. Daj Boże, daj Boże.
Szczęść Boże.
Wiesz, co będziemy dzisiaj robić?
Tak. Zjeżdżać na desce z góry i wspomagać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, ponieważ dzisiaj jest 30 albo 20 któryś finał. I idziemy dlatego do Olsztyna.
Dobrze.
Taka pogoda, patrzcie, jakie poświęcenie.
Ale patrzcie w ogóle. <laughs> Ale ładna pogoda.
No jest git pogoda.
Ja się narażam szlabanem, żeby tam pojechać takim potężnym. Ale patrzcie, aniołki można zrobić. No ja nie mam, <laughs> ja mam bluzę tylko na sobie, więc nie będę robił, nie będę się przemaczał.
Chwilka. Ale dobra, tutaj można zrobić. Tak wygląda nasz anioł. No, trochę upośledzony.
Dobra, patrz, robimy tak, o.
A patrz, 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 patrz. Bez oderwania nóg będzie. Patrz, bez oderwania nóg.
Dobra.
Patrz.
To widziałem, no kręciłem, jak ty rysowałeś, no kurwa. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy się kiedyś w drodze. Tak. Patrzcie na stan techniczny <laughs> tego bolida.
Bolida. Wyciągnięty skoczek. Patrz. O kurczę.
Dobra. Za trafienie w dziewczynkę dostajesz 10 metrów.
Nie no, bez takich.
<laughs> Dodatkowe 100 metrów.
Ale dobra. Chwilka.
Małysz Adam. A wiesz, jak tym się kieruje chociaż?
Nie.
Ja też nie.
Nie mam pojęcia.
Okej, dobra. A, o!
Ej, bo widzę, że dzieci siadają na tym tak po turecku, że wiesz, patrz.
A ja nie lubię Turków.
Ale patrz, no ja
A! <laughs> Ja to zaraz połamę.
tak siadają, patrz. Ale kurde, nie, o kurde, zleciało gdzieś. Dobra, możemy lecieć chyba.
Oj nie, chyba nie, wait.
Myślisz, że możemy?
Myślę, że sobie pierw założę rękawiczkę.
Myślę, że nie wiem, jak się tym kieruje i że wypadnę, ale trudno.
Ja też. Wiesz, ale bardzo ładny widok stąd jest. A ja mam jeszcze nóż przy... O kurwa! Fuck!
Dobra, to było testowe. To się nie liczy.
No nie wiem, mogłeś to nagrywać, jak ja widziałem, jak pióropusz za mną leciał.
Pierwsza wolna jak coś. Nie liczy się.
Dobra, ale teraz ty kręć.
Weź, bo nie fajnie będzie.
Teraz ty kręcisz.
A weź postaw ten oczy jakoś to.
O, no mogę, o, mogę, o. Dobra.
A ten mały był dumny.
Kurwa, cały jestem w śniegu.
Ale widzisz, tam też mieliśmy bolida jaki jest, ale dało się zjeżdżać.
Wiesz co jest tylko niefajne? Że jedyne miejsce, gdzie moja zapasowa kurtka była w tym, co jest teraz też cały w śniegu.
To zostaw to tam przy plecaku.
O, ale... Albo dobra, przy plecaku.
Dobra, Jezu, cały telefon może będzie na dół.
Cześć.
Jak to oprzesz, to będzie dobrze. O kurczę.
Tylko potrzebny jest plecak jeszcze.
A umiesz tym skręcać? Ja też.
Nie, jest chujowo, bo leci w górę.
No. Nie wiem jak się...
O, teraz jest zajebiście.
Gdzie się zmienia biegi?
Dobra. Mogę.
Nie wiem, gdzie się biegi zmienia, ale trudno. Ej, to trzeba tak chwycić, patrz. Chyba. Coś do tego.
Aha, na brzuch.
Tak, tak.
Ha!
Możemy spróbować.
Kurwa, tak, jest.
Stało.
Jest? Ja jest.
Dobra, no jest. Dobra, ale to jak? Mam tak trzymać?
No jak, no przecież widzisz, tak.
Obiema rękoma? Chyba nie, nie. Dobra. Zjeżdżamy na 3. No ale skąd ty zjeżdżasz, jaki frajer? Ale frajer będzie.
Mógłbyś mógł? Marysia, to ty pierwsza. Pierwsza jest. Już? Pierwsza jest, jeśli się nie boisz. Pierwsza jest. Tutaj jest. Tutaj jest Marysia. Tutaj jest. Mam gwiazdę, czekaj. Czekaj, tak, jest gwiazda. Ja mogę tu wejść. No nie, rękawice sobie sobie. Dobra. No, wysiadaj.
Okej, naprawiłem bolida.
Dobra, możemy lecieć, myślę.
Dobra. Teraz patrz na mistrza.
O kurde, ej, ale... Wiesz co?
Patrz na dziko.
Wlecisz w ludzi.
Nie wlecę, jestem mistrzem.
Dobra, to ja będę stał i jak będziesz leciał tutaj, to cię popchnę. A nie będziesz stał, dobra?
Like a child looking up in the horizon, unlike an ambulance is turning on the sirens. Oh, I'm still alive. Unlike a soldier coming home for the first time, I dodged a bullet and I walked across a landmine. Oh, I'm still alive. Am I bleeding? Am I bleeding from the storm? Just shine a light into the wreckage so far away, away. 'Cause I'm still breathing. 'Cause I'm still breathing on my own. My head's above the rain and roses, making my way away. 'Cause I'm still breathing.
Gościu jedną na jedną, drugie na drugą i lecimy.
Masz sobie <laughs>
No jak to się
Uważaj, Antoś, musisz wyhamować.
Nie wiem. Ale teraz będzie...
Ja Trzymaj.
To przywieź.
Ej, może ja ci poślizgnę tak telefon i ty będziesz z dołu. Co ty na to?
Nie, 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 nie.
Nie?
Weź jedną część. Bo masz większą tę.
Jasne. <laughs> Jasna sprawa. <laughs> Leci do serwisu!
Dzień dobry, to nic nie widać, dosłownie nic. Nic, moje światełko nic nie daje. <laughs> To jest potężnie...
Mam dwie informacje. Po pierwsze, to jest najmocniejsza latarka, jaka z aktorami dostępna. A po drugie, moja lampka zaczęła się świecić na czerwono.
O, tao. <laughs> A jeszcze nawet nie...
Przewidziałem to na zamku, że pewnie mi się rozładuje w trakcie. Co się dzieje?
Rozładowywuje się w trakcie. Ale moi drodzy, zrobię wam dwa zdjęcia, bo to jest krótki film i film, który zapowiada większy film, który kręciliśmy dzisiaj.
Nie no, przyjedziemy. Tak, to też jest mały.
Który też jest mały.
Ale...
Ale zrobię wam zdjęcie, bo mój aparat to zniesie, a kamera nie zniesie tego w telefonie. Więc no, do zobaczenia pod Lewiatowem. L. Dzień dobry widzowie. Gramy sobie obecnie... <laughs> Gramy sobie w hokeja, w sensie graliśmy, dopóki nie powiedział, że zrób jakiś foto albo coś. To ja... Patrzcie, tam są jedne bramki, a to są drugie bramki. To ja gram nogami.
A to grałem w piłkę nożną.
Ice ball. Ice ball. Czekaj, ice shard, not ice ball. Co ja bronię, bronię, bronię.
Pierwsza walna.
Widzę, że się przymierzasz do ataku. O kurwa.
Gol! Ronaldinho!
Dobra, teraz patrz, biorę chleb. Chlebem.
Dobra. Wypuszczam. Masz. Podaj. <laughs> Podaj.
Kur.
No. Podanie. Ale przyjęcie Ronaldinho.
O! Nie zdążę. Tam już to nie idę. Ta jest zbyt słaby lód.
Ale
Co?
łapno. Kurwa.
Nie, nie rzucaj tak, okej?
Czemu?
To jest w chuja niebezpieczne. W sensie rzucanie. Chodzenie jest już niebezpieczne.
No i patrz. To jest woda. To jest woda.
To ja się bym odsunął stąd w dwóch.
Ja też. No, idziemy sobie. Idziemy w kurteczce?
Ah!
Ej, można by było zrobić pingwinka bezpiecznego chyba. Tak mi się wydaje. Że byłaby taka możliwość.
Czekaj, bo ja tam kurtkę zostawiłem. O! Ja tam, dobra.
Ej, zrobiłbym takiego pingwinka, kurde.
Czy ja kiedyś... O! Jedziemy nad Krasowe, w sensie idziemy. Idziemy.
No to jest, ale to jest giga zamarznięte i jest taka ten.
Wezmę łyżwy.
Ale jest wykute w środku, ale będzie coraz cieplej już teraz, więc to zimniej.
Bo morsował ktoś pewnie. Dobra.